Siema, siema, z tej strony Vejper, a w tym odcinku zagramy sobie w Counter Strike 1.6. W tym odcinku zagramy sobie na mapie De Dust 2 na poziomie trudnym i my już lecimy bez zbędnego przedłużania. Myślę, że dojdziemy sobie do terrorystów. Tak, 800 zł mamy na start. Musimy coś wybrać. A zakupię tego. Dobra, bez pancerza lecimy na hardcora. No spokojnie. Zmienię tą amunicję. 7 amunicji w magazynku. Łoty cholero. Dobra, dobra. Dobra, jest, wygrana. No i to ja rozumiem. 4000 na start. Kałacha kupimy. Znaczy już kupiłem. Deagle ma bardzo dobra broń. Bardzo, bardzo silna. Dobra. Dobra. Tu nikogo nie ma. Gdzie jest bomba? Który to ma bombę? Dobra, jest. To ja rozumiem. Lecimy. A może jakiegoś granata sobie kupię? Drogi widzu. Granat? Dobra, granat jest granat. Lecimy. Co my tutaj mamy? Nikogo nie ma. Tam jest jakiś klient. Kurde, nie zabiłem go. Dobra, zabiłem go teraz. No kurde! Mi podchodzi pod nogi, a później się rzuca. Że go strzelam. Nielegalnie. Zza pleców. Od tyłu.
No i tak to jest właśnie. Chcecie pomóc, a tu się wyjdzie na złego. No dobra, no i dobra, no spokojnie. Pierwszy zgon musi być. Musi być pierwszy zgon. Zobaczymy, jak drużynie pójdzie. Tu widzę, że... Dobra, dobry. Dobry. Skubaniutki. No i to ja rozumiem. Lecimy dalej, chłopaki. Musimy podbić miasto. Granata nie mam, nie kupiłem. Nie zainwestowałem. Tu nie ma nikogo. Dobra, podkładaj tą bombę, bombiarzu ty. Jeszcze jeden został. Husband is planted. Czekamy na tego jednego. Dobra, jest. Poszło! Dziękuję. O, ja mam bombę. 5-0 jest. Dobra, może do 10 zagramy. Do 10 to może przesada. O, to teraz dopóki nie przegramy. Jak przegramy, to to jest koniec odcinka. Co my tutaj mamy? Sprawdzę pierw okolice, czy nie ma jakiegoś. A, no i super. No i super, no i pięknie. Dobra, jakoś nam tam idzie, 6-0. I to ja rozumiem. No nie jakieś tam pierdolamento. Dobra, idziemy teraz tym korytarzem. Nie wiem, jak to się nazywa, gala czy long. Dobra, trzy strzały. Celne. Siema. No ty gnoju. No. Nie, to ja rozumiem. 7-0. Bardzo dobrze. Jestem zaskoczony. 7-0.
Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy. Nikogo nie ma, może tutaj ktoś będzie. A tutaj też nikogo nie ma. Ktoś tam leci. Sprawdzamy okolice. Nikogo tutaj nie ma. To tam pewnie są kampią. Jeszcze Rick został. Kto go zabije? Czy zostanę bez fraga? Nie zabiję nikogo w tej rundzie. No co jest? Dawać mi tego Ricka. Gdzie on tam jest? Ten Rick. Czy jak mu tam? Skądś mnie zabił? Dobra, dobra. Jest 8-0. Lecimy, lecimy. Dobra, idę też tym korytarzem. Za ściany mogą wyjść. Nikogo nie ma. O, widzę, że tam jest chyba. Zdaje się. Najpierw muszę okolice sprawdzić. Tu nie ma nic. Tu jest. A, tu nie było. To mi się zdawało chyba. Dobra, gdzie tamci są? Jeszcze trzech. Ty znasz? Nie. Tak, tak. Dobra, na spokojnie. O, widzę, że tu jest. No i to ja rozumiem. 9-0. Jeszcze jeden i koniec. Nawet się nie wysiliłem. No, tutaj nikogo nie ma. Dobra, jest, kurde. 13 strzałów, a wcześniej było 3. No a teraz jeden. No jeszcze jeden został. Gdzie on jest?